Siema, tutaj Szymon trzy trzy i dzisiaj jest ze mną.
Mister Smile.
A, a wiesz, że na tym, na tym, jak to się nazywa, w normalnym to masz takie oczy nie kwadratowe, tylko tak jakby koło masz.
No dobra, to ja ten, to ja czytam zas yy, zasady, to przeczytaj.
Trochę mnie laguje. Czem, czy, czemu?
Przeczytaj zasady.
Ja chcę podskoczyć.
No to, no bo ja przy...
Ja nie widzę tam.
Co?
Ja tam nie widzę.
Ale tutaj! Po drabiny.
No. Zasady. Graj na normal. Nie hejtuj.
Hituj.
Tu przehejt. Baw się dobrze. Tak, znaczy, czy mam normal zrobiony?
No, to ja teraz przeczytam. To ja teraz przeczytam ten.
Normal zrobiłem sobie.
Yy,
Masz normal?
no. Ja teraz przeczytam yy, te.
Tylko trochę mnie laguje. A ja pójdę, a ja pójdę zbierać, ja pójdę przez, te, przez ten czas drzewo zbierać.
Jakie mam zadania. Nie, e, czekaj za mną.
I gram na tekstur paku.
Zrób fabrykę kobla. Zrób farmę wszystkiego. Powiększ wysp, wybraną wyspę. Znajdź portal do Netheru. Włącz portal do Netheru. Zrób most do wszystkich wysp. Zrób mob grinder, znajdź cztery skrzynki, zrób dom, zrób pięć kolorowych wełn, zrób cały żelazny set, zrób stół do zaklęć, handluj dwa razy z N P C, zenchantuj diamentowy hełm, zabij cztery gasty, znajdź twierdzę, zabij trzy mroczne szkielety, zabij pięć ogników, zrób zupę grzybową, zrób piramidę, wszystkie rodzaje mięsa,
Co tak dużo tego trzeba rozwalać? Ej, ile tych zasad? To chyba będzie długo e, trochę ta seria.
zrób kolej do jednej wyspy, oswój wilka, zabij dwa endermany, zrób wieżę obserwacyjną, zrób cztery bałwany i zadania dla chętnych to ty przeczytaj.
E, gdzie są?
Tu.
E, gdzie?
Tu na dole.
Tutaj e, zrób wieżę obserwacyjną, zrób bałwany.
Tu!
Gdzie?
No zadania dla chętnych.
Aha! No okej.
Jeden.
Jeden. Zabij netherowego bossa. Znajdź tajemniczą wyspę. Z, e, wyjdź poza nether. O, to będzie trochę trudne.
Dobra, to zaczynamy.
To będzie trochę trudne wyjść poza nether.
Weź sobie rzeczy. To ja wezmę ten. Weź sobie jed, po jednym, ja, ja wezmę pszenicę i węgiel.
To ja to, to biorę.
Dobra.
Kto robi ten y, generator? Umiesz robić?
Ja.
Bo chy- y, ja mi się wydaje, że ja umiem.
No.
Wezmę, biorę dirt od razu. Tylko mnie nie zalej. To ja zbieram drzewo.
No.
Domek z czego będziemy mieli? Z kobla pewnie, co? Drzewo trzeba będzie oszczędzać. Wow, klatkuję trochę.
Co, zrobiło się czy nie?
Co się zrobiło?
Coś się zrobiło czy nie?
Ale co się miało zrobić?
No kobel. Nic się nie zrobiło pewnie, nie? A ono się...
Ja zbieram tutaj.
No nie! Zmarnowałem! Fuck!
Łaty. Czekaj.
Ja nie umiem zrobić kobla.
Bo źle to zrobiłaś.
To weź szkituj, chociaż nie można. I ten.
Ty, ty, ty zcheatuj, bo yy, ja nagrywam.
Dobrze, nikt nic nie widział, nic nie widział, nic nie słyszał.
No. Nikt nic nie widział.
Teraz już.
Daj, ja to zrobię.
Uważaj, bo mogą być potworki teraz. To masz tutaj, Szymon.
To wsadzę deski tutaj.
Ja tu wsadzam ten. Yy, wiadro i...
Yy, daj. Czekaj, mnie zlagowało.
Ja zacznę zrobić domek.
A mnie zlamiło. Wow.
Chociaż trochę mało tych desek.
Mi się wydaje, że umiem, ale nie wiem.
Czekaj, ja miałem dirta. Daj dirta.
Czekaj, po, musi być chyba cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj lawa, nie? Tutaj chyba mi się wydaje, że trzeba to wykopać. Tą cegłę, tam, tu. I tutaj lawę wylać.
Ja niszczymy. Ja niszczę.
To ty, to ty niszcz, a ja pójdę tutaj. Zobaczyć, bo chyba jak tutaj się rozwali. A nie, dobrze będzie.
I już.
Rozwaliłaś?
No.
Chyba.
O, jest. Wiesz, co mamy?
Chyba tak się robiło.
Patrz.
I tak chyba.
No nie! Nie tutaj. Postawiłem. To spoko.
Ja musisz... Ej. Ja myślę, że zrobi się?
Oby.
Czy ty coś chcesz zmienić? Dobra, niszczę.
Nie.
Yes!
Jest! Brawo, Szymon.
Haha, widzisz?
Dobra, teraz trzeba kilof zrobić.
Wa- warto oglądać youtuberów.
Ja zrobię...
Y, tutaj mamy jedno, jedno niech tutaj będzie.
Ja zrobię stół rzemieślniczy.
Ej, daj mi deski. Trochę desek.
Czekaj, ja stół rzemieślniczy.
Albo, ej, na razie, ej, na razie chyba nie musimy oświetlać, bo tutaj lawa jest.
Tylko No, ja będę y, kopiał kobla. Też chcesz?
Kobla, to kop. Ale tutaj nie wiem, co zrobię. Ile tak odcinek będzie miał?
Nie wiem. Czekaj, może ja tu zrobię takie sobie wejście, co? O tak, nie?
Ja tutaj zrobię. Ale mi się udało, nie? Nam.
Z tym. Ja tutaj trochę porobię wyspę.
No to...
Dobra? Ty będziesz kopał.
Dalej, bo mi się zlagowało.
A mi się dirt zlagował. Mhm.
A mi się nie chce zrobić kobel. I ty też mi się zlogowałeś. Ty się ruszasz czy nie?
Ja się ruszę. Ej, kobel się zlagował chyba.
Ja...
Kobel się chyba zlagował.
No też tak jakoś widzę. Czekaj.
U mnie stoisz.
Zrobię jeszcze raz wejść.
Dobra, to zrobię cięcie. Okej, jesteśmy po przerwie i się mi odlagowało.
Mi też.
To czy mi się zlagowało znowu? Tyle ci powiem.
Nie, mi nie.
O, mi się... O dobra, jest. Bo za szybko ten zrobiłem, mm, ten, wznowienie, nie? Ile masz tego?
Na razie mam siedem.
Mm. Gram na takim tekstur paku. Miał być taki sam jak Vertez, ale ma, ale nie wiem, czy taki sam, chyba troszeczkę inny. Nie? Bo...
No jakby co, to napiszcie, jaki wertes w opisie, bo ja nie wiem.
Ale, no, jaki fake, czy faithful. Ale chyba jest podobny, mi się wydaje. Tylko...
Może Paintball trzydzieści dwa.
No może. Piszcie w komentarzach.
O, patrz, już się zaczęło palić, ale ja jestem lepszy.
Czekaj, bo tutaj... Ta trawa jest głupia, naprawdę. Ale dirt jest normalny.
Nie, podobny, jest normalny.
Hmm. Ile masz tego? Ej, prawie bym spadł. Obczajesz?
dwadzieścia dwa.
No to... Tutaj będziemy mieli taką...
Będę kopał, aż mi się kilof nie rozwali.
Naprawdę? Skąd się, skąd się już to znam, wiesz?
No z tego, jak żeśmy z Kukizem próbowali nagrać ten, to ja też tak miałem. Że ten, że cały czas kodlak.
Hmm.
Już mam za chwilę trzydzieści.
Tutaj będę rozwalał. Ten, ten.
Co rozwalasz?
Tutaj. Ja.
Trzeba powiększyć wyspę jakąś, nie?
Ej, tutaj lawa kapie. <laughs> Dobra, nie ma co tutaj robić.
To przekop trochę ten, może coś znajdziesz.
Ja...
Przekop trochę wyspę.
No, ale czy mam kopać? Klaf.
Czekaj, zrób skill-off.
Ale żeby, żeby nam nie zabrakło, nie?
Masz, tutaj ci rzuciłem. Albo nie, czekaj. Masz.
Okej. Albo... Ej, albo...
Kurczę, masz to wziąć!
No ja to chciałem wziąć. Ej, albo daj mi, daj mi trzy kamienia. To zrobię od razu kamienny, żeby był bardziej wytrzymały. Okej, dzięki. Tutaj włożę te deski, co mi dasz.
Przekop trochę wyspę.
No. Okej, ile ma już odcinek? Krótki chyba jest na razie.
No.
Początki. Jak ta seria w ogóle będzie się nazywała?
No, Sky Island.
Ej, tutaj już jest to! Tutaj chyba nic nie znajdę.
Szukaj.
Co, może mi jeszcze mówisz, że tutaj też będzie to.
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj przekopuję. Tutaj taką małą kryjóweczkę.
Aha, widzę. No jestem koło ciebie. Daj mi kilofik.
I sia. A, to tutaj jestem.
Daj mi kilofik.
Po co?
Daj, na chwilę.
Czekaj, bo tutaj rozwaliłem przypadkowo.
Może ja będę miał szczęście. Kurczę, to, to złote, to złotko też będzie się robiło.
Ale będzie się wolno kopało.
Mam żelazo.
Gdzie?
Właśnie to kopię. Z, y, właśnie kopię żelazo, żelazo, żelazo.
Dobra.
Ile mam żelaza? Sześć. I redstone! Kurczę, na redstone potrzebne żelazo. Dobra, chodź już tu, bo na więcej to się raczej nie przyda.
No fuck, daj mi kilof.
Czekaj, bo będzie mi się, bo będzie się przepalał ten.
Ale daj mi kilof.
Łap.
O, będzie wstawało. Dzięki.
Wstaje nowy dzień!
No i dobrze.
E, czym ja mam przypalić?
Przepalić y, węg... Weź jed jeden węgiel, albo jeden weź.
Dobra, wziąłem deski. Żeby, nie? E, gdzie jesteś, Szymon? Aha, tutaj. Dobra, to się przepala. Mam jedną sztabkę żelaza.
Trochę lagi mam.
Chcesz żelazko?
Ja lagi mam.
Co ty robisz?
Ja tutaj się bawię. Okej.
Czekaj. Y, może y, zrobimy most do jakiegoś tego, nie?
A masz dużo kobla? To jest lawa!
Mam trzydzieści.
A! Wow, się przestraszyłem, to jest lawa. Tutaj musimy zapamiętać, że lawa jest tutaj.
No spoko.
Tutaj obkopię dookoła i pamiętaj, żebyś go nie rozwalał. No i woda! Ej, bo spadnę z wyspy.
Dobra.
Z, bo z wyspy.
Y, co chcesz?
A!
Y, mieczyk żelazny czy kilof?
Ej! Ej, czekaj! Bo ja... Pomóż mi tutaj.
Miecz czy kilof?
Ej, nie... Nic nie rób, bo musimy ten... Ej, tu czekaj. Bo, ej, bo ja tutaj mogę... Ach. U, o, jakoś się udało. Tutaj nie rozwalaj tego klocka, bo jest ta...
Dobra. Y, co wolisz?
Co?
Y, co wolisz ten? Y, kilof?
Schowaj na razie, na razie, na razie schowaj do wyspy.
Nie, a! Bo już myślałem, że spadnę.
Na razie schowaj do wyspy.
Dobra.
Dobra, to co będziemy robić jeszcze w tym pierwszym odcinku?
Dobra, teraz idziemy na ten, na podbój jakiejś wyspy. Na którą idziemy? Na tą czy na tamtą? Na
Tutaj y, cegły. Mamy dziesięć cegieł. Hmm.
którą wyspę idziemy?
Nie wiem.
To wybierz. Ene, due, like, fake, torba, borba, ósmy, smakę, te,
Dobra, chodź, chodź na tą z... Na tą.
Na tamtą?
Ile masz kobla?
Dirtem się chyba starczy.
Hmm. Tylko mogłeś...
Weź kilo.
No mam kilo przy sobie. Tylko mogłeś wziąć ym, jakieś itemki i odstawić do skrzynki. Wiesz czemu, nie? A tu jeszcze... No.
O, jeszcze trochę.
Hmm. Ta mapka może będzie y, ta wstawiona, że będziecie mogli sobie ją pobrać, link, nie?
No.
Znaczy link może nie będzie, w drugim odcinku u mister Smile'a będzie link, bo u mnie nie będzie. Bo jeszcze nie jest wstawiona na stronkę ta mapka, nie?
No. Dobra, jestem.
Na wyspie?
No, na razie nie zabijaj tych. O, tutaj się przyda.
Nie rozwalać cycków?
Trochę rzeczy. Nie rozwalaj N P C-ów.
Ja mówię to N P C C.
I, weźmie, i weźmiemy, obrabimy trochę tą wyspę z tego, z desek, bo nam będą potrzebne na domek. Chyba że tutaj się roz, wybudujemy sobie domek.
Ej, to jest redstone. Ale, ale głupio na tym wygląda redstone.
Gdzie? No ale żelazny jest potrzebny do, do redstone chyba, nie?
No.
Dobra, chodź na tą wyspę i może tutaj zrobimy sobie domek, co? O, sadzonka. Co my tu mamy? Sadzonka drewnu, mączna kostka i krzesiwo.
Czekaj, tutaj trochę rozkopuję nam wyspę.
Dobra. A którą wyspę?
No naszą.
Rozkopujesz czy powiększasz?
Rozkopuję. <laughs> Nie no, to i to.
Ej, powiększymy wyspę?
Ja będę ją powiększał i tutaj takie... Tak trochę.
Ej, dobra, już powiększyłem trochę wyspę. O, czyli możemy ten, jedną tą rozwalić, nie? Gdzie to było powiększ wyspę? Powiększ wybraną wyspę, to to możemy rozwalić. Dobra, jedno zadanie zrobione.
Okej.
Dobra, to teraz chodź, zbudujemy się na tym, na, na tamtej wyspie rozbudujemy się, dobra?
Czekaj, tutaj trochę muszę zrobić.
No chodź tu.
Czekaj, tylko zrobię tutaj.
N P C C.
Dobra, tutaj trochę zrobiłem. Może będziesz mógł zobaczyć. Ej, głodny jestem trochę.
No, ja też. Nie no, ja nie jestem głodny.
Mi...
Ej, czekaj, to chodź tutaj na wyspę, to tutaj się rozbudujemy. Jeszcze ci mogę dać parę rzeczy. Ej, Szymon, masz jakieś rzeczy, jakiś kobel albo coś?
Kobel pięć kobla, dziewięć cegieł.
Ej, to daj mi, a...
Z... Chyba znalazłem teleport, znalazłem.
Jest tutaj piętnaście? Aha, a ja mam krzesiwo, odpalić go?
Czekaj, na razie nie, na razie nie.
No, no rozwal tam rzeczy, bo nam, bo mi będzie potrzebną. Nie broń mnie.
Sorki, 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 weszłeś mi.
Odpalam.
Nie, nie odpalaj.
Ej, podpalimy N P C C?
<laughs> Dobra. Gdzie, pali się?
No kurczę, sorry.
No, pod... Ej.
Chciałem je podpalić, a one chcą ze mną handlować.
To może...
Zobaczmy, czy mają coś fajnego do zaoferowania.
Hmm, biblioteczkę mają.
Nie, biblioteczka to nie jest nam potrzebna.
No, może i tak.
Masz ile kobla?
Kobla dwanaście.
Daj.
Na razie nie.
Daj, bo odpalę, bo odpalam nether.
Dobra, to odpalaj.
Daj.
Odpalaj.
Daj mi. No ale najpierw muszę zbudować domek. Hej, N P C.
A gdzie będziemy...
O, tu ma diamentowy kilof za dziesięć szmaragdów. Ten ma trzy za biblioteczkę. Tu ma...
Ej, to, to sobie zrobimy może, co? Ej, bo tutaj cztery byśmy mogli wziąć, nie? Bo niepotrzebne są tutaj.
No ale daj mi rzeczy moje.
Czekaj, tylko tutaj wykopię trochę.
Czyli kobla.
Ej, chyba spadł.
Kobla. Daj mi kobla.
Ehm, już ci... Ma razie tyle.
Ile? dziesięć stak. No, dobrze. Kurczę, gościu, posuń się.
Ja?
Nie, mówiłem do N P C ta.
Ej, nie, nie wylatujcie mi z kobel.
Nie, nie! Podpali, podpaliłem ten, nasz domek.
Co?
Ale nie, no, zgasiłem od razu.
Już się bałem. Tam jest wyspa.
Haha. Nie wejdziesz.
Ktoś zapomniał tego.
A!
Rozwalić klocka.
Jak ja wyjdę?
Co? Gdzie?
Pomóż! Rozwal tutaj, pomóż.
Haha.
O, i tutaj też wykop tak. No kurczę!
<laughs> Patrz.
No pomóż mi. O, tutaj wykop. O, i tutaj też wykop. Te, te. Ej, Szymon!
Gdzie?
Tutaj to. I to będzie nasz domek. O, dobra. Mamy domek. Czekaj, jeszcze postawię drzwi.
Taki prowizoryczny tu, tutaj... No.
Dobra, podpalamy?
Co podpalamy?
Patrz.
Ale to śmiesznie wygląda na tym teksturpaku.
A, bym spadł. Spróbuj też takiego czegoś. A jak go można zgasić? Można zgasić?
Zgasić rozwalając ten chyba. Ale wodą można zgasić chyba.
Dobra, to Szymon rozwal tutaj tego kobla.
No wodą można.
No czego mnie bijesz?
Kto?
Ty.
Sorki.
Ej.
No.
Idziemy do netheru?
Czekaj, zbagował się ten.
No, zlagowało się. O, ale się zlagowało. Zrób jeszcze jedno cięcie.
O, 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 mi się już odlagowało.
Zlagowało się.
Dobra, to będziemy kończyć pomału odcinek, nie?
Ja... No, tylko... Je... O, wyrosło nam drzewko!
No dobra. W drugim odcinku będziemy wykop... wykopiemy.
No. Wykopiemy.
Hmm.
Dobra, to kończymy odcinek.
Czekaj, tylko jeszcze tutaj wykop. I się... Gdzie?
Może od razu ten... Yy, u nas w domku, czekaj. Tylko zrobię pochodnie. Ej, patrz, teraz na koniec hardkorowe. Odłóż wszystko do rzeczy i robimy hardcora.
Nie.
Dawaj, ja robię hardcora. Ej, czekam na ciebie. Jeśli ty nie chcesz, to ja sam to zrobię.
Ja nie... Dobra, to sam sobie zrobisz.
Dobra, trzy. Chyba zepchnąłem N P C ta.
Dobra, to ja się tak kończę ten odcinek.
Czekaj.
Gdzie?
O, i teraz patrz na mnie, patrz na mnie. I... Hej! Ej!
Ha, ha, ha. Dobra, to się żegnamy z wami. Pożegnaj się.
Cześć.
No i czołem, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa.